Cześć, to Marek. Nie wiem jak ty, ale czasami jest tak, że siedzisz w domu i włączasz telewizor, a tam nic nie ma. Ryzyko. Ale tego ryzyka nie ma w nowej ofercie sponsora kanału. Oferta powitalna dla nowych graczy. Zero ryzyka na start, czyli zwrot 100% stawki pierwszego zakładu do 50 zł, jeśli okaże się przegrany. Zwrócone środki można od razu wypłacić lub grać dalej. W linku poniżej masz dokładne opisane warunki tej promocji. Dodatkowo zgarniasz 20 zł na La Liga. Zero ryzyka na start do 50 zł od sponsora kanału Fuksiarz.pl. Ryzyko? Jakie ryzyko? Ciuła jak Mareczek. Makao! Co?
Jak?
Makao!
<laughs> Kurna już?
Probierz się w tańcu.
Ale ja dopiero se kurna karty normalnie poukładałem.
Makao!
I to Krychowiaka położył. <laughs> No pech normalnie.
Probierz mówi po Makale.
<laughs> Ale nas rozwalił. Bednarkiem? Bednarkiem mnie?
No dobra. Probierz decyduje. O kim rozmawiali? O Miliku. Probierz ustala. Milik out. Nie powołujemy? Out. Ale on ostatnio strzelił gola. Co? Gdzie? Na boisku. Niemożliwe.
Wow. <laughs> Jedziemy z następnym.
Paweł Bochniewicz. Zdrowy? Jeszcze tak. Przyjedzie? O wszystko zadbałem. Właśnie pakują Pawła do skrzyni, owijają folią bąbelkową, by się nie poobijał. Dobrze. Wstawcie mu tam farelkę, by się nie przeziębił.
Gramy.
Makao. Bereszyński? Makao.
Kurna, <laughs> normalnie średnio jest jakoś.
Po Makale. Co?
Kebabem? Kebabem we mnie?
Probierz wygrywa. Zresztą jak zwykle.
Kto?
Sebastian Walukiewicz, obrońca Empoli.
Empoli? Czy oni nie mogą grać w jakichś lepszych klubach? <laughs> Jakich? Manchester United. Jak ja.
Ty tam grałeś?
<laughs> Kurna trenował. Grałem.
Srałem.
Też.
Walukiewicza, Żurkowskiego i Bereszyńskiego oglądał na meczu z Mediolanu nasz specjalny scout. Kto?
Michele Mozzarella?
Nie no, Polak.
Aha.
Michał Pyra. Swojsko.
Żurkowski! Biegaj! Podaj mu! Walukiewicz! Podaj mu! Walukiewicz! Co ty robisz? No graj mu! Do kadry z nim! Jak ty bronisz? Ale nudy! Przerwa! Bereszyński! Graj mu! Podaj! Żurkowski! Koniec! Aha.
Jakie wnioski?
Jest raport. Ogólnie to mecz słaby, kawał porządnego catenaccio. Wszyscy krzyczą w obcym języku, nadmierne gestykulacje.
Kurna, a coś normalnie o grze naszych?
Do wora.
<laughs>
Wspaniale. Probierz go bierze. Kogo? Teraz to już byle kogo.
<laughs> Gdzie on kurna gra? Pewnie w Ekstraklasie.
Napastnicy? Sprawa prosta. Lewy? Baciata maszyna.
Nareszcie mu podali.
Lewy najlepszy. Tuż po probierzu. Kto jeszcze? Piątek i Buksa?
Duet Zahira.
Kebab Brothers. Świderski?
<laughs> Kajol to kurna musi grać.
Tak, dokładnie.
Kajol biega jak debil.
Bierzemy. Taras. Co Taras?
Ostatnio wystawiłem zydelek, bo się cieple zrobiło. Kurna, muszę rower schować, bo mi normalnie zajumią.
Nie, chodzi o Tarasa Romańczuka. To?
Ukrainiec.
Polak.
Taki to mi ostatnio płytki w łazience układał.
Na jakiej pozycji on gra?
Uciekinier? <laughs> Wymachadłowy imigrant.
Obrońca. Grał za Nawałki i Brzęczek go powoływał. No i? No i jest w kręgu naszych zainteresowań. W kręgu zainteresowań Probierza jest też nauka pozycji pług w jodze, ale tego nie robi. Czemu? Bo nie ma czasu na pierdoły. To co z nim? Probierz go weźmie. Może dostanie jakąś dodatkową wizę na niego. Salamon? Panowie, możemy podawać sobie nazwiska, ale na koniec to Probierza będą za to oceniać.
No i jelo.
Jest hierarchia. Jest. Ale Probierz i tak ma wasze opinie.
Aha.
Damian Szymański. Ślisz?
Śliś.
Slisz. Kto jeszcze?
<laughs> Kurna, Linetty?
No ja
Na miłość boską.
Sławek, twoja mać. Ale czego nie rozumiesz?
No bo...
Przecież tekst jest prosty. Erotyczne piw-paw, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty.
Aha, dobre, dobre.
No wybitne. Panie prezesie! Marek! Panie prezesie, jest decyzja. Marek, co ci mówiłem o pukaniu? By pukać mocno i wytrwale, jak politycy swoich wyborców. Serio, Marek?
A.
O, pan minister, dzień dobry. Pan minister dziś jest u nas na korepetycjach. Dziękuję, Sławek, to tyle.
Ale mieliśmy pogadać o dofinansowaniach, o projektach.
Później, Sławek, najpierw opanuj trendy z TikToka.
Pan minister całkiem chyba zmienił...
Nastawienie? No jest inny.
Nie, zmienił dealera.
Marek, nawet tak nie żartuj.
Nie żartuję.
Po co ci to? W życiu potrzeba dużo dyplomacji.
I znajomości.
Też. Pan minister ma dużo znajomości.
Wiadomo.
Wśród polityków.
Logiczne.
Wśród biznesmenów.
A jak?
Wśród.
Farmaceutów.
Aj, Marek wybrał dziś przemoc.
Panie prezesie, krótki raporcik?
Melduneczek.
Powołania już są.
Jakieś niespodzianki?
No taka, że udało się Probierzowi aż 27 znaleźć, co im się jeszcze chce.
To się okaże. Nazwiska?
Wszystkie są z imionami.
Niespodzianki?
Brak Milika.
Ziobro zaskoczenia.
Moder.
Ostatnia nadzieja białych.
Romańczuk.
Kto?
Marczuk.
Z czym?
Dominik Marczuk, rocznik 2003.
Aha, aj, z tego rocznika to ja mam wina w piwnicy.
Panie pierwszy sekretarzu?
Prezes?
Czarek?
Hiszpania,
No co jest? Trzeba ustalić, z kim będziemy grać towarzysko w czerwcu. Z Prodyżem gadajcie.
On chce każdego.
Powiedział, że Probierz każdego To kogo proponujecie?
Są naciski z góry.
Zawsze są naciski z góry.
Bo to jest góra.
Chwila. Najpierw chcę poznać zdanie mojego teamu doradczego. Z kim chcecie grać?
AZ Alkmaar.
Jugosławia.
Hiszpania,
Ja tam się wszystkich już boję. Marek, co to za naciski?
Jeden mecz ustawiony politycznie, drugi w ramach wymiany.
Co? Jakiej wymiany?
W zamian za prawa do transmisji serialu Złoty Chłopak, Wieczna Miłość, Zraniona Miłość, Zakazana Miłość, Imperium Miłości i Żurawinowy Sorbet, które będą pokazywane w kółko w Państwowej. I 45 dywanów dostajemy mecz towarzyski z Turcją. Wow!
Uczciwa cena.
Hiszpania,
No dobra, a to drugie?
Jako że już nikt nie chce z nimi grać i wszystkim już się znudzili, to my zagramy z Ukrainą.
Co?
No właśnie to są te naciski.
Zły pomysł, towarzysze. Mecz ten będzie nieuznany przez FIFA.
Czemu?
Nie ma takiego kraju.
Aj pierdzielisz. A, Ukraina i Turcja?
Hiszpania.
Zgadza się.
No to prawda.
Ech, trudne mecze na start dla nowego selekcjonera.
No ja
Na miłość boską.